Halo, halo? Ej, o co chodzi? O! Je! Siema, Pikselek. Mam mikro na przycisk plus czat. Tak sobie oglądałem pewnego streamera i mówię, w sumie odpalę sobie streama. Będą nagrody? Będą nagla- nagrody. Później. Dzisiaj losujemy skinkę za osiemset i dwadzieścia P S C. Siema, Krystian. Pokczampy widzowie. Pokczampy widzowie.
Krystian, w ogóle co ja dzisiaj disować chciałem, ale weź, jak pani na tym, na tej grupie jest, no to lipa trochę ich zdisować. A mi ich dwoma tekstami zgasił, ale potem przypał. O co chodzi z tym Halloweenem tutaj? Co tu się robi? Co to się w tej gierce pozmieniało? Siema ten idiota. Witam siedem osób, co to się podziało w ogóle w tej gierce? Mm. Spacja, enter, kurde. Która jest godzina? O panie. dwudziesta trzecia. S. Czemu jest taka mgła? O co chodzi tutaj? Da się go zabić? Bez ajma, bez ajma. Ez? Te duchy popsuły grę? Jakie duchy? O co tu chodzi, co? Jakie duchy? O co chodzi? Powiedzcie mi, bo mnie coś zaraz napadnie, ja wiem o tym. A i co tam mruczy tak? Co to tak wyje? Co to? Lecymy dur, lecymy dur. Co to? To nie jest ten fort, co kiedyś? Oni tego Fortnite'a robią, nie wiem. To nie powinno być tutaj Halloween, to powinno być po prostu jakieś czaszki i tak dalej, a nie. A nie oni dodają jakieś pewnie duchy. Czy coś, nie wiem. Jak mi tu jakiś duch wyskoczy, to zaraz... Aha. Co to jest? Co to jest? Ja się pytam, co to jest? Pal gumę ode mnie, typie. O co chodzi, czad? Co to jest? Wali do mnie, Spartana mu na łeb wale. Zabiło kogoś to! O co chodzi? O co chodzi z tym? Jak umrzesz, stajesz się duchem? Co? A ty! Ale zarąbiste. Dobra, walę go na łeb, patrzcie. Pa. Dostałeś, typie. Zero masz. Ez?
Dwa fragi, ja w to grę nie grałem. S. Coś tu słyszę. Ta tam siedzi, grubas w szapce. Ile was tu jest, chłopaki? S? Czemu tych duchów jest tak dużo? S? Siema, Michałek. Jak ta gra gierka jest S teraz. Totalnie. Siema, Kuba. Ale tą grę popsuli. W sumie. O co chodzi z tymi duchami tutaj? Nie grałem w tę gierkę, nie wiem. Kupiłem... Kupiłem skina? Co? Napisz jeszcze raz, bo nie wiem, o co ci chodzi. Czy ci kupię skina? Dzisiaj będzie losowanie jak coś. Na osiemset. V-Bucks. V-Bucks. Najgorzej jak się te duchy w pięciu cię dojadą. Ale tam da się uciec, byku. Wszystko się da zrobić. A jest jeszcze ten duch tutaj? O, walo się, walo się, idę tam. A gdzie się walita? I da się tu odrodzić jakiegoś ducha? Nie da się, kurde. Szkoda. Nie chcę Halloween mija, bo ja nie chcę tego tutaj. W tym Fortnite. Toś to gówno. Halloween najgorsze, co mogli dodać do tej gierki tak naprawdę teraz. Muszę kończyć, bo mam na ósmą do szkoły. No spoko, Kuba. To siema, Kuba. Dobra nocka. Ej, ale gdzie oni się bili? O co chodzi? Dobra, wywalone mam. Co? Czemu z takiej małej wysokości dodaję upadek? What?
O co tutaj z tym chodzi? Co to jest? Poduszki? A jakieś nowe czy nie? Mm, to samo. Mech. Mechowate to. Ej, o co chodzi? Okej. Ja już myślałem, że duchy są. Ej, duchów jest trzydzieści cztery. Fajnie. Czaty będzie win czy nie? Piszemy. Ja tam myślę, że zależy jaki player będzie. Jak będę na poceńce, to podziękuję winowi. O. Znaczy jakieś szoty będę walić, ale nie wiem czy wygram. Bo zajmę mu mnie trochę ciężko w sumie. Ktoś tu otworzył rzut tu gdzieś. Ja tam idę. To będzie fajno. Tylko to może... Skąd? A tam cię widzę. Co ty, chłopie, walisz? Co ty robisz, typie? No i co, chłopie? Dalej taki kozak jesteś. Chodź tu. No co? No chłopca ma aima. No chłopco robi. Dobra. Ale duchem jestem. Chłopie, zabiję cię. Nie masz psychy ze mną wygrać. Ej, a jak zrobię wina duchem? To co wtedy?
Ej, to ja mogę sobie latać w górę też? Czy nie? Mogę tylko tak chodzić. Ej, nie mogę latać? A co to jest? R. Łopanie. Ale co, nie widzi mnie nikt, czy co? O co chodzi? Ej, te skrzynki mogę otwierać, czy mogę im psuć to? Ej, bronię mogę brać normalnie? A, mogę to zużyć, dobra. Aha, idi- ten idiota. Dobra, gdzie, gdzie są goście, gdzie są goście? Ej, to jest mój team, czy nie? Czy mam go zawalić na łeb? Idę go zawalić na łeb chyba. Siemano, siema. Ej, mogę cię zabić, typie? A nie, tam jest typ. Jak bijesz bronię. Ej, jak jesz N P bronię, odradza ci się H P. Zarąbiście. Dobra, gonię tego typa. Zabiję ci się. Podjazd, podjazd. Ej, dynietnicami się walo, chłopy. Na pyrę ich walę. Ez? A mnie macie nie zabijać, palcie gumę ode mnie. Ja was zaraz walę na łeb. Palta gumy, typy. Każdy duch to twój sojusznik? Dobra, zarąbiście. To im zużyję. Też. To też. To też. To też. To tutaj. I tutaj. Idę was podjechać. Bambiki. Ej, dziesięć osób wina robię, chłopie. Ej, dynietnica są zaraz w grze? Ej, idziemy na ratowanie zaraz, czat. Co mnie walisz na łeb? Zawaliłem cię, gościu. Ej, dynietnice. Zarąbiliście. Bym se postrzelał tego dyńka teraz. Siema, Eniu. Co mnie walisz na łeb? Siema? Czemu on do mnie wali? O co chodzi? Dobra, elo. Idę stąd. Ej, czaty, a da się zrobić wina duchem?
Ale zarąbista ta, ta moc jest. A ta R K, o co chodzi z tym? O co z tym chodzi? A, że widzę chyba, gdzie się przewalił ten typ, czy jakoś tak. Ej, budować nie mogę? O, widzi głosy. Ej, ale słabo teraz z tymi duchami. Idę na ratowanie poskamować dzieci, zobaczymy, czy skamują. Tylko Discorda nie mam najgorzej. Hmm. Zaraz pobiorę i zobaczymy, czy skamują dzieci. Umówię się na szybkiego trade'a. Powiem, że mam trzy grabarze na trade'a. Wyrzucę mu najpierw po dwadzieścia cztery moce. Jak będzie legitny, to mu oddam resztę i dam mu profit. Bo ja nie skamuję. Nie lubię takich osób. A jak oskamuję, on, jakiś dzieciok, to zapisany na live dostaje zgłoszenie, wysyłam materiał i dostaję bana. Także jak chętny, to zapraszam. Gdzie są te dziewczynki? Idę im zepsuć zrzut, żeby nie miały te typki. Ciekawe, co im się w rzucie dropło. Nie da się, ale gówno. I furo ktoś jedzie. Gdzie ty, ty jedziesz, gościu? Patrz rzut, patrz rzut jedzie. Słyszę go. Teraz wysiadł z tej fury, stoi gdzieś ta fura. Ej, jedzie, jedzie. Asfaltem teraz. Ej, duchy furo jeżdżą? Jak to możliwe? To ja mogę normalnie sobie do tira przejść? Nie mogę. O co chodzi? A jak ty tak robisz, gościu? Taki szybki jesteś się? Ej, czaty, robimy zaraz raz ratowanie i piszcie coś. O, gościu, gościu. Bierem cię, typie.
Gdzieś tu był ten frajer. Tutaj. Ez? Chłopca miał zabronię, dobra. No i win. Duchy królem, a Lech, Lech żulem. Jezu, gdzie są te dwie ostatnie osoby? Mogę ich sam rozwalić. O, tam jest jeden. Zakradnę się, zakradnę. Trzy, cztery. Jest. No fuck. Jak ja widzę, on jest tam. Chłopca ucieka. Zaraz go zabiję.
Ale wy jesteście botami, typy. Chłopiec przed wami, a wy go nie widzicie. Jeszcze nie wiem, jak wam doskoczyć. No wal go. Ez. Ostatni. Dobra, ostatni będzie najłatwiejszy. Dobra, chodź, gościu. Chcę ciebie zabić. A tak ciebie sam szybko zabiję. Ez. Się nawet żadnej lotni nie dostaje, dziwne. Jak jesteś, gadasz z kimś i jesteś duchem, masz inny głos? Serio? To nieźle. Ej, dobra, czat, czekajcie, ja zainstaluję Discorda. I... I patrzymy osoby, czy skamują. Discord. Sekundka. Co, mam za dużo przedmiotów? What? Ej, tutaj, tutaj. Dobra, łatwo. A właśnie miałem zobaczyć ten. Yy.
No co? Byłem gł... No, będę miał różne takie supermoce?
Otworzę sobie jedno w sumie.
Rock and roll! Fajnie! Adios! Życzę miłego!
Jezus.
Widziałem gały, co brał. Nie mów mi, co jest w środku.
Nie, dobra, nie chcę.
To ma być niespodzianka.
Ale może jeszcze...
Dobra, biorę jeszcze jedno. O! O! Coś dobrego, proszę. O! Jest dobrze. Słabo, słabo. Słabo. Dobrze. Tak średnio. No. Średnie. Wejdę na swoją burzówkę na chwilę. Tak dawno w Rato nie grałem. Ja muszę zobaczyć, czy coś w ogóle mam. Ono... W sumie coś tam jest, jakieś brońki. To tam jakaś hydra na dwa żywioły. Stukacz full perki. Kilka grabarzy. Argonowy na dwa. Niedźwiedź na dwa. Łowca na jeden. Ja jeden. Łowca jeden. Jeszcze w magazynie jest tego dużo. No spoko ten idiota.
Nie jesteśmy gotowi na kolejną rozbudowę, ale nie zaszkodzi się przygotować. Użyjcie komputera burzowej tarczy, by uzyskać.
To ja wyłączam streama, będę sobie oceniać ludzi.